Hej, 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 witam Was serdecznie na moim kanale na YouTubie, w którym, na którym generalnie pokazuję szydełkowe tutoriale, ale dzisiaj porozmawiajmy o tym, co tygryski lubią najbardziej, czyli temat, który najbardziej pasjonuje, czyli pieniądze. Ile jestem w stanie zarobić na małym kanale na YouTubie. I przygotowałam się kilka takich statystyk, więc mój kanał w tym momencie, a jesteśmy w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku, obserwuje dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwie osoby. Spisałam to przed chwilą. I ten kanał otworzyłam sześć lat temu w roku dwa tysiące osiemnastym, w październiku roku dwa tysiące osiemnastym, ale tak naprawdę, e, wówczas dodawałam sporadycznie filmy przez dwa kolejne lata. To były takie filmy, które wówczas prowadziłam bloga Moda na Bio i ten blog miał dotyczyć zdrowego stylu życia, więc jakieś takie czasami przepisy, coś tam od wielkiego dzwonu wrzucałam, dlatego że równolegle byłam taką blogerką piszącą, piszącą i prowadzącą blogi pisane, a to z kolei sięga już kilkunastu lat, bo zaczęłam w dwa tysiące dwunastym roku, będąc na urlopie wychowawczym z moimi dziewczynkami i, e, wówczas po prostu, tak jak wiele mam blogujących, myślałam, marzyłam, że dzięki temu dostawię sobie jakąś kolejną nogę do domowego budżetu, a może nawet nie będę musiała wrócić do pracy. No, to było marzenie ściętej głowy i będę mogła po prostu w domu pracować. Wiecie, dużo jest w sieci różnych naganiaczy na, naganiaczy na takie właśnie, na kolejne szkolenia po to, żeby pójść w tym kierunku. W moim przypadku to nie wypaliło i przypuszczam, że taki jest los wielu, z-, właściwie opierając się na znajomościach, na moich kontaktach z czasu, kiedy byłam dosyć, e, aktywną blogerką i bardzo mocno udzielałam się w blogosferze, raczej, e, właśnie u wielu dziewczyn to się skończyło na marzeniach. Niemniej właśnie moje najpierw marzenia związane z prowadzeniem bloga pisanego, w pewnym momencie stwierdziłam, że przerzucę się na YouTube'a. To działo się tak stopniowo, a tak naprawdę ten kanał szydełkowy rozpoczęłam w roku dwa tysiące dwudziestym tak na poważnie, bo wtedy jakoś tak się złożyło, że dostałam taką małą porcję włóczki od, a że tak powiem, od mojej koleżanki, która to odziedziczyła po pewnej pani, która po prostu no była zapaloną włóczką, maniaczką i, że tak powiem, jestem jej ogromnie wdzięczna, bo dzięki temu właśnie w ogóle zaczęła się ta cała moja przygoda z szydełkowaniem. I właśnie, e, i właśnie, mm, dwa tysiące dwudziesty rok, czyli COVID, ja pracuję w turystyce, więc, e, że tak powiem, zawodowo w tym momencie mieliśmy bardzo długi przestój. Kilka miesięcy siedziałam w domu i zaczęłam dziergać i wydziergałam tak właściwie za bardzo nie umiejąc jeszcze dziergać I wówczas dziergałam głównie właśnie szale, które no, są dosyć prostym, powtarzalnym motywem, ale dosyć dają efektowne, efektowne, efektowne rzeczy. I w czasach kowida właśnie mój mąż zrobił mi taki mały prezent, bo na Amazonie zamówił e, pakiet włóczek i jakby mogłam przedłużyć tą, e, tą moją taką małą, dopiero rodzącą się pasję szydełkową. No i powoli zaczęłam wrzucać właściwie pierwsze filmiki. To były na zasadzie filmiki, zrobiłam o taki wzór, on tak wygląda i tutaj właściwie nie było żadnego jeszcze tutorialu. W pewnym momencie zauważyłam, że te filmiki zaczynają mieć, to nie jest jakaś oglądalność, wiecie, taka jak programów go, o, o polityce czy o geopolityce, ale zaczęły mieć dwieście, trzysta wyświetleń, nie tysięcy, dwieście, trzysta wyświetleń czy dwa tysiące wyświetleń i stwierdziłam, że no nie wypaliło mi to budowanie własnej marki czy budowanie własnej działalności w oparciu o bloga, no to chociaż podrążę ten temat szydełkowania. No i, no i zaczęłam powoli nagrywać tutoriale i pierwsza monetyzacja pojawiła mi się dopiero po roku czy nawet półtorej od momentu, kiedy zaczęłam tak w miarę regularnie, rzetelnie przygotowywać pierwsze szydełkowe tutoriale. Udało mi się przejść i to jest ten próg wymagany od lat przez YouTube'a, czyli cztery tysiące godzin oglądania i e, pierwsze tysiąc obserwujących. I ta moja pierwsza monetyzacja była w rzędu dziesięć do piętnastu euro miesięcznie, czyli około czterdziestu złotych. I muszę powiedzieć, że poświęciłam, poświęcałam bardzo dużo czasu na to, żeby przygotować kolejne tutoriale, opracować. To wymagało sporej organizacji i no mówię, szłam w ilość prezentowanych tutoriali. Docelowo cztery lata później, kiedy troszeczkę zwolniłam, dlatego że no muszę przyznać, że doszłam do takiego, takiego wniosku, że no z kanału szydełkowego, kanału na YouTubie prowadzonego w języku polskim, no po prostu nie da się, nie, to zawsze będą waciki. No dzisiaj te moje waciki, ale te waciki są takie przyjemne, bo czasami wpadają właśnie w momencie, kiedy najbardziej, miesiąca, kiedy najbardziej ich potrzebuję. Tym na ten moment z mojego kanału na YouTubie dostaję aby gdzieś tak mniej więcej po około trzydziestu euro miesięcznie, czyli, czyli sto dwadzieścia złotych miesięcznie. Oczywiście YouTube od razu tego nie wypłaca, musi się tam uzbierać na koncie około siedemdziesięciu, powyżej siedemdziesięciu euro, czyli siedem razy cztery, dwieście osiemdziesiąt, czyli około dwieście osiemdziesiąt do trzysta złotych. Kiedy się uzbiera, YouTube wypłaca tą kwotę. No ale jak taka kwota spada, to zawsze, to mi się już zdarzyło kilka razy, że spadło właśnie tak pod koniec miesiąca, to jest bodajże około dwudziestego wypłacany, kiedy, kiedy no, koniec miesiąca rysował się finansowo w czarnych barwach i tutaj spadła taka mała kwota, więc zawsze to było przyjemne. No a tym bardziej właśnie, że wymówka, żeby, no tak, ja inwestuję, kupuję kolejne włóczki, żeby rozwijać kanał, bo ja inwestuję.
E, inwestuję właśnie w rozwój mojego kanału na YouTubie, więc to jest poważna sprawa, więc to jest fajny pretekst, fajny alibi, żeby dokupować kolejne włóczki, robić kolejne projekty, coś taki właśnie mały, mały taki właśnie sympatyczny, sympatyczna rzecz w codziennym życiu, a e, tym bardziej, że ostatnio właśnie robię, więc specjalizuję się głównie właśnie w robieniach łapaczy snów. To przez długi czas właśnie trzepałam kolejne motywy łapaczy snów. W końcu stwierdziłam, że mój dom, w moim domu wali się tyle tych rzeczy, że po prostu przerzuciłam się na modowe, czyli crochet granny square, a więc szydełkowe, że Wam pokażę, szydełkowe kwadraty, czyli po prostu o tego typu różne wdzianki, sweterka, sweterki, które próbuję w tym momencie robić, łącząc przyjemne z pożytecznym, czyli dzierganie z poszerzeniem swojej garderoby o coś, co jest niepowtarzalnego. No i, e, no i właśnie, jeżeli chodzi o inwestycje, to co musiałam zainwestować w prowadzenie tego kanału na YouTubie, zainwestowałam w, pokażę Wam, bo łatwiej po, będzie pokazać niż opowiadać, o co chodzi. To jest po prostu takie ramię, które służy mi do zamocowania, on tutaj się przykręca do stołu, e, wkłada się tutaj, e, tutaj się wkłada telefon, filmuję telefonem, czyli nie inwestowałam w kamerę, no mm, uważam, że jeszcze nie mam tutaj przychodów wystarczających czy uzasadniających odpowiednie inwestycje, więc zainwestowałam w takie ramię, które wkładam telefon. To było koszt dziesięć euro, lampa, która stoi przede mną i mnie doświetla w tym momencie. To już nie pamiętam kwoty zainwestowanej, ale to było też kilka, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści euro. I film do, e, program do edycji, który wykupiłam jednorazowo, żeby właśnie subskrypcji nie obciążać się koszty sub, kosztami subskrypcji, czyli Filmora, to było jakieś siedemdziesiąt euro. I ten program używam do montowania filmów, jak również korzystam, ale to z kolei na inny kanał na YouTubie, który prowadzę, e, który, w którym montuję filmy, czyli kanał, e, który możecie zajrzeć, Beata Red, w którym robię filmy o modzie, o francuskiej modzie. Tutaj wykorzystuję takie narzędzie, jak taki program jak CapCut. Do prowadzenia kanału szydełkowego wykorzystuję narzędzie, w które zainwestowałam siedemdziesiąt euro, czyli Filmora. Oczywiście mieszkam we Francji, więc mam zainwe-, za, musiałam za, zarejestrować działalność, ale tutaj to jest taka forma, e, nie trzeba płacić zusu, to jest jakby takie coś, co pozwala osobom, które pracują na własną rękę, wiecie, dają jakieś korepetycje, coś takiego, żeby nie ukrywały tych przychodów, tylko żeby po prostu je zadeklarowały i odprowadzały podatki. E, skala podatkowa jest około dwudziestu, więc nie mogę sobie odliczyć kosztów, więc wszystkie te inwestycje, włóczka kupowana do prowadzenia tutoriali, do prze-, prezentowania kolejnych tutoriali, no to po prostu jest tylko, mam dzięki temu wymówkę, żeby w tę taką włóczkę inwestować, ale nie mogę sobie odliczyć, a około dwadzieścia procent podatku od tego, co dostaję. I jakie warunki trzeba spędzić, spełnić, żeby mieć, monetyzować, móc monetyzować swój kanał na YouTubie? No przede wszystkim mieć tysiące, ponad tysiąc obserwujących, cztery tysiące godzin oglądania filmów w danym roku i w momencie, kiedy się uzbiera ponad siedemdziesiąt euro, czyli około dwieście osiemdziesiąt złotych na koncie reklamowym AdSense, no to YouTube te środki przesyła.
A w tym momencie osiągam z mojego kanału na YouTube, w którym mam, na którym mam dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwóch obserwujących, sprawdziłam kilka minut temu, dostaję około trzydzieści euro miesięcznie, w momencie kiedy się uzbiera do tych siedemdziesięciu euro, czyli trzydzieści razy cztery, sto dwadzieścia złotych miesięcznie, więc no, że tak powiem, to nie jest projekt, który pozwala się utrzymać. E, to jest jakiś taki sympatyczny, hobbystyczny zastrzyk gotówki, ale no, że tak powiem, biorąc pod uwagę czas, jaki poświęciłam na przygotowanie tych tutoriali, no w tym zakresie tematycznym ciężko myśleć o, o tym, że YouTube z zakresu szydełka i to jeszcze w języku polskim mógłby zastąpić pełnoetatową pracę. Nie, z tego się nie da wyżyć, to są raczej waciki. E, to jest dużo, dużo czasu włożonego w, w przygotowywanie tutoriali, montowanie, ale no zawsze mówię, przyjemność i przede wszystkim właśnie wymówka, alibi, żeby dokupić kolejną włóczkę, żeby z, właśnie realizować kolejny projekt, szczególnie, że teraz właśnie robię takie projekty bardziej, e, związane z odzieżowe, z wdziankami, więc to jest dłuższe, to są dłuższe projekty, więc właśnie tym bardziej właśnie jest ta ekscytacja, rozwijanie projektu, obmyślanie. I aha, i jeszcze zapomniałam, właśnie nie dopisałam sobie tego, zainwestowałam dwadzieścia euro w, e, takie narzędzie jak Blaster Online, e, które przygotowuje miniaturki na YouTube'a. Te moje miniaturki są właściwie w, w jednym programie realizowane, jakkolwiek to było w czasach, kiedy Canva nie miała takich szablonów do YouTube'a i to jeszcze było takie właśnie. W tym momencie na moim drugim kanale, e, na moich, mam jeszcze dwa inne kanały, których jeszcze nie udało mi się monetyzować, więc właśnie mam nadzieję, że jeżeli pozbieram z każdego kanału jakieś trzydzieści euro tu, trzydzieści euro tam, no to no nie, kilka lat temu sto dodatkowe euro to w miesiącu z takiej działalności to byłoby coś, ale w tym momencie to sto euro już się tak zdewaluowało, że to już, e, aż takiej game, żadnym game changerem nie będzie, no ale, no ale właśnie póki co to jest raczej hobby i sposób na realizację siebie w czasie wolnym. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.